Do czołgu!
O, Mariana wyjebało, kurwa, zajebiście. Znaczy nie Mariana naszego, tylko kogoś, nie?
Dobra, jest.
Gdzie jest B?
Alright.
Właź kurwa do czołgu!
<laughs> Ja już jestem.
<laughs> Ja jadę swoim.
Dawaj, Marian, gaz, kurwa, jedź do przodu.
Ja też jestem w czołgu, Menelu.
Ale ty prowadzisz.
A, ja jadę, tak?
Ta.
A gdzie jedziemy?
To, dobra, omiń go i w prawo, dawaj na C. Widzisz C?
Marian nad nami! Marian!
Gdzie? Nad nami jest nasz Marian, kurwa strasznie.
A to nasz.
Jest tam na górze.
Jakie C? Co to jest C?
Gdzie jest C? No.
Ja nie mam mapy!
Kurwa jest naprzeciwko ciebie, po prawej stronie jest.
Takie kurwa, alright.
O, widzisz Łukania zielony czołg? Tam? Tam o, tam, tam, w prawo, kurwa!
Widzę! Widzę, zielony czołg, widzę.
Dobra, ja idę zamknąć drzwi, kurwa.
Chować się chce, bydle, no! A to wy nie jesteście w moim czołgu, Menele!
Ja jestem z tobą w czołgu, kurwa.
Kurwa, jest ze mną w czołgu, a uciekł. Halo?
O, fucking shit.
Kto cię zestrzelił?
Bazuki mi wykurwił pierdolony celu.
Dobra, czekaj, czekaj. Widzisz? Dobry, dobry.
Kogo nie widzę?
Dawaj na A, jedź prosto, wciśnij lewą gałkę. A, pasek na lewą, na turbo.
Lewą?
Teraz nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tutaj w prawo, tutaj w prawo. Czołg, kurwa, strzelaj! Kurwa, za nami!
Mam wjechać w dziuplę?
Dziuple, kurwa, za nami! <laughs> Umarłem.
Jak umarłeś, jak jesteś u mnie w czołgu, Mendo?
Umarliście?
Wysiadłem!
Dlaczego?
No bo czołg był, który w ciebie strzela.
Kurwa, wysiadłem i mnie zabili, ty Menelo.
Kaczor, spierdalaj do tyłu, ja jadę. No ale cześć jesteś.
Czekaj chwilę.
Jak się wbić do was do czołgu?
Nie możesz, bo tylko dwa. Łukanio, widzisz go na 12? Dobra, Kaczor, pojawia się na mnie. Jak ci pokazywałem.
A który to ty?
Kurwa, dupalec, kurwa. Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj czołgu, dobra, jedź.
Aha. Czemu ja mam snajperkę?
Nie wiem, kurwa, jedź z Łukaniem czołgiem.
Jadę, jadę! Z tobą, nie z Łukaniem.
Tu nie ja jadę.
Ja mam działo. To kto jedzie? Ja mam działo.
Łukanio. Nie masz działa, kurwa.
Mam, kurwa, taki karabin z działo.
<laughs> Dobra, to dawaj, Łukanio, dawaj na C, w prawo, dawaj tu na C, w prawo.
Ale moim czołgiem nikt nie jedzie.
Kurwa, nie mogę chuja sięgnąć, kurwa.
No to dawaj, kurwa, chodź tu flagę chociaż przejmiemy.
Jaką flagę? Co to jest flaga?
No to są te punkty kontrolne, widzisz na mapie. Masz A, B i C.
Widzę C, już jest niebieski.
No, niebieski...
Przegraliśmy.
Nie, niebieski jest nasz.
Kurwa, widzę, mogę strzelić do ciebie.
Kto? Jak? Nie strzelaj do mnie.
Strzelamy do Mariana?
Nie, kurwa.
Chodź, Łukanio, zabijemy wszystkich i ten. Powiemy Marianowi, że się nie umie grać.
<laughs>
Właśnie to robimy. Kurwa.
Samolot nad nami.
Marian jest tutaj, kurwa.
Jest na dachu chujek.
Z której?
Po waszej prawej na dachu jest chujek.
Z lewej czy z prawej? Aha, dachu czego?
No, na budynku po prawej.
Nie widzę go. Jedź dalej. O, widziałem go. Jebany, uciekł, zbiegł na dół. Gonimy go.
Czekaj, bo czołg jedzie, kurwa.
Gdzie?
Mi się działo zepsute. Zabij go.
Dostał raz.
Ale gdzie kurwa dostał? Osłaniajcie mnie, bo ja idę na górę, o Jezus!
Drugi raz. Kurwa, wyjebał nam za bramką. Z drugiej strony dwa czołgi, kurwa, jest.
Marian, musisz jechać! Nie stój w miejscu! Nie grałeś w tego? Black Opsa?
Tak.
Na kim mam się pojawić?
Bo ty miałeś, Marian, się kurwa obracać na tej kurwa wieżyczce i patrzeć, kurwa, co jeździ.
A ja wczoraj ściszyłem kurwa telewizor!
<laughs>
Kurwa!
Panowie, dawajcie na jeepa. <laughs> Na mnie.
Pierdolę.
Ja wiem, ja też pierdolę, jadę z Marianem czołgiem.
O, ale chłopaki jesteście kurwa.
Jedź jeepem! Jeepem!
Jepem.
Jedzie czołg, jedzie czołg, kurwa, Kaczor, przygotuj się z prawej mańki, kurwa, tak na, mniej więcej na pierwszej godzinie, kurwa.
Gdzie? Który? Ale to ty się przygotuj, to nie czołg, tylko samolot.
<laughs> To śmigłowiec.
Kurwa, czołg. Teraz jest po naszej prawej stronie, kurwa, tam między budynkami, kurwa. Tam, gdzie przed chwilą byliśmy, kurwa.
Ja strzelam helikopter. Ale to ty strzelasz z wielkiego działa.
Ja wiem, ale kurwa, żebyś wiedział, kurwa, nie, bo będzie Maria na pewno wyskakiwał, kurwa.
O kurwa, coś było nam przed dziób. A czemu nie możemy latać helikopterem w trzech?
Możemy, ale to kurwa nie ma śmigłowca.
Możemy, ale ja nie umiem latać.
To ja umiem latać.
Darek umie.
Ja nigdy nie latałem, ja na pewno umiem.
To dawaj, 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 dawaj do mnie, dawaj, ja będę latał. O Jezus.
Ja strzelam, nie latam. Nie w samochód.
O Jezus, ale da.
Czemu jedziemy do tyłu?
Wysiadłeś?
Kto? Ja? Ja nie żyję. Niech któryś z was wysiądzie na chwilkę, na chwilę. Kaczor, wysiadaj na chwilę.
Co zrobić?
Wysiądź. Na chwilę. Dobra.
No i gdzie teraz?
Wsiadaj, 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 wsiadaj z powrotem.
Kurwa, jak mnie oszukali!
Nie, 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 no bo żeby mógł się pojawić, kurwa.
A, kumam.
Za nami zajmują flagę, kurwa.
Bo oszukujecie, jeździcie do tyłu.
Tam czołgiem jeździ, kurwa, też, kurwa, i co?
Dobra, ja wysiadam. O, że samolot zabijemy. Ja nie zabijemy, chuja. Ja wysiadłem. Biegnę za H coś tam. Chodźcie, zabijemy kogoś.
Ja już zajebałem kogoś.
Kogo?
<laughs> Mariana za wami, kurwa.
Jak ma...
Kanio, gdzie ty, kurwa, jesteś? O Jezus. Co tu się dzieje? Czemu wysiadłeś? Ojej, już wiem. <laughs> Ty, wyjebało mnie. Ojej. Ty, wyjebało mnie z party, czaisz?
Biegam, biegam.
<laughs>
Alright.
Dobra, ty. Piwko, wracaj, nie w tą stronę, kurwa.
<laughs>
Dawaj, jedziemy na B. Jedziemy pod zbaraż.
Nie jedziemy, tylko biegniesz.
Uważaj, coś tu jedzie, kurwa.
Czesiek tam, kurwa, jeździ. Jeździ, jeździ.
Jak się strzela?
Kurwa, z pustem.
Fajnie.
Uważaj, bo to są chujki naokoło.
Nie ma chujków żadnych, nie spierdalają.
Są, kurwa, chuje naokoło wszędzie.
Nie ma kurwa, trzeba skakać dużo i biegać.
Czołg! Czołg, kurwa!
Pójść czołgiem. Do budynków skocz.
Zabił mnie! <laughs>
Kurwa, nóż jest nie na tym.
Mówiłem ci, kurwa, przecież.
Kurwo jest.
Gdzie jest jakiś karabin w moim stylu? To ten taki...
To ten z amunicją, ten potrójny.
Już wiem. Dobra, Marian, pojawiam się za tobą.
Kurwa, ktoś mi wyjebał.
O Jezus.
I też, ten sam ziomek.
Ale zostałem ruchnięty w pupę.
Ale nas we trzech zrobili w bambuko.
Zabiłem nic.
Dobra, na C, na C, na C, kurwa.
Na C, czyli pojawiam...
Dzida.
<laughs>
Dzida, kurwa, na... O kurwa, wszędzie daleko. <laughs>
Chodźcie, weźmiemy helikopter.
Na B. B jest najbliżej. Chuj z helikopterem.
Helikopter!
Biegniemy, helikopter weźmiemy w drugiej planszy.
Kurwa, w drugiej. W drugiej już zdechniemy.
Dobra, jadę, chłopaki, czołgiem po was.
O kur...
Czy tu jest też tak, że jak biegnę z pistoletem, to szybciej biegam?
Nie. To nie Counter Strike, nie.
O jaki kurwa dur! Kaczor, uważaj, przed tobą będą, kurwa.
Spoko, już nie żyję.
<laughs>
Alright. <laughs>
To jak ktoś się na mnie pojawi...
A, biorę snajperkę.
Nie, jak ktoś się na mnie pojawi, to niech wysiądzie na chwilę, żeby Kaczor się mógł pojawić, nie? Kumasz.
Biorę snajperkę. Jeden chuj czym będę strzelał. I tak jeździcie ciągle czołgiem.
Już jesteś, Kaczor? Poczekaj, pojaw się tu. Na nas.
Jestem za darem.
Lewa, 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 lewa!
Pojawiłem się w czołgu.
Napraw mnie, kurwa!
Ja mam snajper!
O, nie zdążyłem.
A, tu był ziomek.
Nie zdążyłeś, kurwa. Z Javelina.
A, ja żyję.
To nie umieraj!
Może nie.
Jest po...
Nie, nie żyję, nie żyję, to nie ja.
Jest... Ojej, nieważne.
Kurwa, zajebali.
Gdzie się pojawiamy?
Na śmigłowcu! Ja latam!
Aha. <laughs> To ja, o, latam, latam z Marianem. Uhu! Mów tylko gdzie strzelać. Leć gdzieś, gdzie są ludzie. Nie tu, kurwa, ja jestem z prawej.
No to jesteś z prawej, patrz w prawo!
O, z lewej, sorry, z lewej strony jestem.
Dlaczego nie mogę, kurwa, napierdalać z działa? Kto, kurwa, napierdala z działa?
Z drugiej jestem.
Czekaj chwilę.
Ja nie mogę się przesiąść, kurwa, już, czaisz. Mariany z nami są jakieś. O, jestem na działku.
Nie, nie ma żadnych Marianów.
Już jestem.
Nikogo nie widać, kurwa, leć wolniej.
Czołg, czołg, dawaj mi ten czołg, kurwa!
No jest, kurwa!
Co ja mam strzelać?
No nie mogę, kurwa.
Strzelają, naprawiaj ktoś! Naprawiaj, Łukasz, kurwa!
Lecisz helikopterem, nie naprawiasz, wysiadaj!
Kurwa, nie zdążyłem.
<laughs>
Ja też nie znam.
<laughs>
Za Menda, a Menda wysiadł.
Nie myślę, to nas zabił ten Marian.
Dobrze ci. Ej, ja mam plan. Weźcie sobie wszyscy snajperki i się chowamy.
A, już nie ma znaczenia.
A, pizda. Chuj z planem. <laughs>
Przegraliście?
<laughs> No.
No.
Wiecie, że nikogo nie zabiłem, a zginąłem 8 razy? I mam 805...
Ja też tylko nie zabiłem i 7.
Ej, 850 punktów za to miałem?